Hej wszystkim! Znowu jestem w parku na Mokotowie. Jakiś samolot um, po niebie sobie frunie. I dzisiaj mam bardziej skomplikowane stanowisko, ponieważ trzymam iPhone'a w ręku. Helikopter. E, trzymam iPhone'a, trzymam psa i trzymam karteczkę, e, z której chcę wam coś przeczytać. Nie wiem, czy się wyrobię z tym całym trzymaniem. Cześć Jolu. E, cześć Aniu. I słuchajcie, dzisiaj chciałabym się odnieść do ogromnej ilości informacji, które też dostaję na swoim messengerze, dlatego że sporo z moich znajomych interesuje się duchowością i obserwuje różnego typu nauczycieli, którzy opowiadają o tym, co się dzieje i mówią o tym, że walczą teraz siły kosmiczne dobra ze złem. Więc to będzie live na temat tych sił kosmicznych, jak ja je rozumiem, bo tych informacji i wystąpień zrobiło się bardzo, bardzo dużo. Czyli, czyli nasz dzisiejszy live, który to sobie tak, w ogóle cały tych cykl live'ów nazwałam dla swojej własnej przyjemności, że są to live'y immunopowerowe, czyli takie, które mają wzmocnić nasze dobre samopoczucie i nasze dobre samopoczucie komórkowe, mentalne, emocjonalne. I to, jak sobie porządkujemy pewne informacje, szczególnie z dziedzin, o których niezbyt dużo wiemy, wydaje mi się, że ma ogromny wpływ na to, jak się czujemy i wpływ na nasze komórki. I dlatego zdecydowałam się odnieść do tych nagrań. I też chcę powiedzieć, że być może wsadzę kij w mrowisko i nie lubię tego robić. Może dlatego, że jestem bojaźliwa, <laughs> nie wiem, a może nie lubię konfrontacji. Ale jest taki zawsze moment, kiedy sobie myślę, no nie, no chcę powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest ważne dla mentala każdej osoby. Jakie są moje doświadczenia? Ale zanim przejdę do vloga, to chciałabym powiedzieć, że live jest niesamowitą formą, ponieważ rzeczywiście jest ta interakcja. I dostałam wczoraj info, że ludzie trans, e, rzeczywiście pracowali ze swoimi, ze swoim ciałem, ze swoimi odczuciami, była transformacja i dawali mi znać, i jakie mają efekty, na przykład, że w brzuchu mieszkał strach i teraz ten strach się zmniejszył i brzuch się bardzo dobrze czuje. I to było fantastyczne. I to, co chciałabym teraz zrobić, to skorzystać z tej formy live'owej w taki sposób, że na moment przestanę uważać na to, co mówię, tylko sobie popatrzę, kto jest, jak jest. I chcę was też zapytać, czy transformowaliście coś, jakie mieliście efekty, czy daliście radę. Wiem, że jedna osoba Dała mi taki feedback, że doszła do takiej lodowej ściany, którą się zajęła, więc mimo, że ja o tym w ogóle nie mówiłam, o takich blokadach jak lodowe ściany, to okazało się, że wyświetliły się pewne blokady energetyczne tym ludziom, którzy z nimi pracowali. Więc teraz tak, ja tracę fokus na gadanie i przenoszę swoją uwagę na to, co piszecie. I dajcie znać, czy coś transformowaliście, jakie mieliście efekty. Na razie widzę, kto ogląda. Dzień dobry, dzień dobry. Ania, Dorota, Paweł, hej. No to najwyraźniej jest spowolnienie. Dajcie proszę znać, czy transformowaliście wczoraj, czy mieliście jakieś efekty i czy chcecie mi o tych efektach powiedzieć, bo to jest taka fajna, fajny moment, że mogę przeczytać. Gotowa do transformacji. Super. Jestem pierwszy raz. Przepraszam, że czytam to wszystko, ale dla mnie to jest niesamowite też doładowanie. Pani Monika, witam pani Barbara, witam pani Moniko. Bardzo się cieszę, to jest właściwie też dla mnie coś niesamowitego, że jesteście siedemdziesiąt osób, że piszecie, że się witacie. O, Madzia z Oslo, super efekty. Mm. O, Sylwia pracowała z lękiem, spokój umysłu. Hej Iwonka. No mega, słuchajcie, mega, więc w ogóle fajna forma kontaktu. Dobra, już się nacieszyłam i teraz wracam do tego, co chciałam powiedzieć. Yy, dobra. Jest wiele wystąpień osób, które są autorytetami w duchowości. I są to autorytety i naukowe, i takie prestiżowe. I mówią o walce dobra ze złem, że kiedy się odbywa, że właśnie w ostatnich dniach ogromne starcia sił kosmicznych. I w tych wypowiedziach pojawiają się też takie elementy, że dobre siły kosmiczne zwyciężają, że jesteśmy planetą zniewoloną, że jesteśmy biorobotami, że właściwie nie wiadomo, kto jest kim, ale wiadomo, że ogromna walka i, i że statki i w ogóle. Dobra, powiem wam, co ja w ogóle o tym myślę. Nie wiem, jak oni badają kosmos i wyższe stany świadomości, yy, ponieważ ja badam je empirycznie. I rzeczywiście moją specjalnością jako terapeuty, jako transformatora jest to, że ja mam narzędzia, można powiedzieć empiryczne, do badania tych stanów. No bo w jaki sposób my w ogóle badamy świat? Poprzez nasze zmysły. Porządkujemy sobie informacje. Jak ktoś sto lat temu czy dwieście lat temu chciał wytyczyć, jak wygląda linia brzegowa jakiegoś jeziora w Afryce, to wybierał się tam, jechał z całą karawaną i badał obrysy jeziora. Podobnie jeśli ktoś próbuje sklasyfikować ilość motyli na ziemi, to bada te motyle, wybiera się, łowi, opisuje. Krótko mówiąc, używamy zmysłów, czyli wzroku, czyli dotyku, czyli węchu, i procesujemy informacje, które spływają do nas właśnie przez to, że uruchamiamy te zmysły.
I ciekawostka jest taka, że nasze subtelne ciała również mają te zmysły. To, że my ich nie uruchamiamy na co dzień, to już jest w pewnym sensie jakaś taka zapaść kultury kartezjańskiej, kultury europejskiej. Ale nasze ciało energetyczne ma swoje zmysły i nasze ciało świetliste ma swoje zmysły. I moją specjalnością jest to, że ja umiem te zmysły uruchomić nie tylko u siebie, ale przede wszystkim u osób, z którymi pracuję. Czyli ja potrafię się wybrać, nawigować świadomością osób, z którymi się spotykam, po to, żeby oni wybrali się właśnie w te wyższe światy, w kosmos i w przestrzeń energetyczną. A licząc od Ziemi, po pierwsze w przestrzeń energetyczną, a później już w kosmos. I ja sobie nie wyobrażam, jak inaczej można opisywać te krainy, czy badać ich dynamikę, jak właśnie za pomocą odpalenia tych zmysłów. I moim wielkim mistrzem, który również potrafił pracować z odpaleniem zmysłów energetycznych, zmysłów świetlistych, był już nieżyjący doktor Michael Newton, który napisał książki na ten temat, są wystąpienia na YouTubie, książki Wędrówka dusz, Przeznaczenie dusz, pięć książek przetłumaczonych z angielskiego na polski, wydane w Polsce. Bardzo zachęcam. Więc on mnie szalenie interesuje, dlatego że on wykreował narzędzia do badania przestrzeni energetycznej i przestrzeni świetlistej. I powiedział jedną rzecz. W przestrzeni świetlistej nie ma zła jako takiego. Nie ma sił, które próbują na nas napaść. To jest koncept bardzo ziemski, który my podkładamy sobie aniołów, podkładamy istoty o wyższym stanie świadomości i, e, i po prostu e, te nasze ziemskie westerny i bonanzy wpisujemy w kosmiczny kontekst. E, Więc ja w ogóle nie mam doświadczeń z żadnym złem w przestrzeni świetlistej, podobnie jak doktor Michael Newton. Więc ja nie rozumiem, ja podejrzewam, o co chodzi ludziom, którzy mówią o tych siłach kosmicznych, zaraz o tym powiem. Natomiast bardzo ważne jest uporządkowanie sobie mentala, że kosmos jest porządkiem i żeby się dostać w ogóle w te strefy świetliste, to droga jest jedna. Trzeba otworzyć serce i naprawdę podnieść swoje wibracje, czyli tak jakby rozkochać się do całego kosmosu, do siebie, do wszystkich innych istot i to nie jest stan, w którym człowiek zaczyna myśleć o podboju, o zazdrości, o tym, żeby coś złego komuś innemu zrobić i o wojnie. To nie jest stan świadomości czy stan bycia, który sprzyja jakimkolwiek działaniom wojennym. To jest stan, kiedy kocha się wszystkich i się patrzy na każdego, mój Boże, jaka to cudowna istota i wszystkie przestrzenie są cudowne i człowiek jest wdzięczny za to, że żyje, za istnienie. Tak więc ja po prostu nie widzę możliwości, żeby w tych przestrzeniach, które ja odwiedzam z, ze swoimi warsztatowiczami, z osobami, z którymi pracuję, rzeczywiście mogła się rozpętać jakaś taka ziemska bonanza.
To po pierwsze. Po drugie, yy, jako transformator, jako osoba, która bardzo aktywnie pracuje z tym, z tą przestrzenią energetyczną, przestrzenią świetlistą i wizytuje ją empirycznie, czyli oglądamy ją, uruchamiając zmysły energetyczne i zmysły świetliste, oczy świetliste, które oglądają kosmos. Dotyk, można dotknąć tej istoty, można z nimi porozmawiać. Tak, nasza kultura o tym specjalnie nie mówi, ale jest to możliwe. Ja to robię z osobami, z którymi pracuję. Na tej podstawie yy, biorę odpowiedzialność za to, co mówię. Natomiast bliżej Ziemi jest przestrzeń energetyczna, szalenie ciekawa, ponieważ jest to archiwum zapisów wszystkich traum, jakie poszczególne istoty przeszły na Ziemi, czyli każde z nas, w każdej inkarnacji. Takie nasze archiwum, ale również jako Ziemia, jako ludzkość. I to jest bardzo ciekawa przestrzeń, po którą według mnie dusza schodzi na Ziemię. Tam jest, w tkance energetycznej są zapisane wszystkie traumy, wszystkie informacje o trudnych momentach, jakie ja przeszłam w czasie mojej inkarnacji w poprzedniej. I ja jako transformator bardzo mocno pracuję z tą przestrzenią energetyczną, czyli obserwuję, jak się ta tkanka transformuje pod wpływem miłości, a przede wszystkim, że my w tej przestrzeni mamy rzeczywiście zakodowane tak jakby informację energetyczną o każdym przykrym zdarzeniu z życia, o każdej traumie. I dusza po to schodzi na ziemię. To jest nieporozumienie, że my myślimy, że Ziemia jest tym miejscem, które będzie rajem i niebem. Ziemia, geograficznie rzecz biorąc, jest bardzo daleko od centrum naszej galaktyki, jest na peryferiach i to jest niesamowita gratka dla każdej duszy, która tutaj ląduje. Po to wszystkie dusze ubiegają się o zejście na Ziemię, żeby przeżyć tę niesamowitą specyfikę Ziemi, czyli dualizm, czyli to, że jest tu strasznie. I nie chodzi o to, żeby ugrzęznąć w cierpieniu. Absolutnie nie. Chodzi o to, żeby to cierpienie transformować, bo każde nasze przykre doświadczenie zapisane w przestrzeni energetycznej może być dostępne przez naszą świadomość, może być dostępne przez nasze oczy energetyczne, węch energetyczny, słuch energetyczny i możemy to transformować. Czyli wszystko to, czego pragniemy na Ziemi, jest kapitalnym drogowskazem, gdzie jest nasza szansa transformacji, bo w naszej galaktyce chodzi o światło, chodzi o wzrost. Jeśli miałabym nazwać jedną cechę kosmiczną, galaktyczną wszystkich ludzi, to jest to rozwój. Rozwój w świetle, bo dusze, które zostają stworzone, mają nieduży potencjał światła, schodzą na Ziemię, tu dobrowolnie schodzą, wybierają swój scenariusz, wybierają rodzinę. Ja wielokrotnie byłam w momentach tego wyboru. Jest absolutnie dobrowolne. To jest szansa każdej duszy. Na co? Na to, żeby zejść na ziemię, połączyć się z ciałem fizycznym, które ma układ nerwowy i dzięki ciału my emocjonalnie i mentalnie przeżywamy różnego typu turbulencje, strach, ból i to są konkretne stymulanty, w czasie których my jako istoty, ta fuzja duszy-ciało, produkujemy mgłę. I przez tą mgłę my powiększamy swoją istotę energetyczną. I jeśli zatrybi nam świadomość, żeby to transformować, to kończymy tę inkarnację jako dużo potężniejsze istoty w świetle. Po prostu urośliśmy. Światło to jest nic innego jak nauka miłości do swoich traum, do tego, co nas obrzydza, co nas boli, bo blokada to jest ten czas, to miejsce, w które weszliśmy, yy, yy, zablokowaliśmy odczuwanie siebie jako istota, bo było zbyt trudne. Byliśmy wtedy często dziećmi, nie mieliśmy takich możliwości, jakie mamy jako dorośli. Dlatego transformacja jest, odpala, jak jesteśmy już starsi, bardziej dojrzali, możemy zmierzyć się po raz drugi z tym momentem, który kiedyś, kiedyś nas przerósł. Więc to jest dla mnie w ogóle istota zejścia duszy na ziemię i jest to takie moje credo jako transformatora. Jest to bardzo, bardzo ważne. Dlatego to, co przeszliśmy, co jest zapisane w naszym archiwum energetycznym, to jest nasze bogactwo. To nie jest, to nie jest diabelstwo. To jest coś, co już przeszliśmy, coś, co już było naszym udziałem i teraz to coś, co czeka tylko na jedno, na to, że się obudzimy do transformacji. Więc dusza schodzi po turbulencję na ziemię, jest to planeta, na którą wybiera się po to, żeby przeżyć, żeby wyprodukować tą szarą tkankę, która potem metamorfuje w coraz cięższą, żeby się za to zabrać i zrobić z tego światło. I jest dobrze, bo to, co jest schowane w tym naszym archiwum energetycznym, jak my się za to weźmiemy, wszystko się poprawia. Zdrowie nam się podnosi, zdrowiejemy, kasy więcej zarabiamy, dobrze nam się, że jesteśmy zadowoleni. Więc w tym sensie dążenia duszy i dążenia nas na ziemi jako fuzji są identyczne. To jest super, nie ma po prostu żadnej rozbieżności interesów. I teraz tak, ważne jest jeszcze to, żeby pewne rzeczy makroskalowe obejrzeć w mikroskali. To, co jest trochę pechem naszej kultury, to jest to, że <clears throat> jakby to powiedzieć, my jesteśmy odstręczani od kontaktu z, tą, z, z tym archiwum energetycznym. Czyli nikt nas tego nie uczy. Mnie się to y, otworzyło kompletnie spontanicznie. Y, I mało tego, jest wiele ruchów w naszej kulturze, nie dotykaj tego, co jest trudne, nie zaglądaj do środka, tam jest diabeł, tam są demony. I wiele osób w ogóle nie zaczyna nawet transformować tej swojej tkanki, bo jest przestraszona i się boi. I dokładnie to samo dzieje się teraz w makroskali, że sobie ten diabeł i te demony y, zaczynają być rozumiane jako te siły kosmiczne, które gdzieś się piorą na niebie wtedy, kiedy my śpimy.
Do czego się to wszystkiego sprowadza? To się sprowadza do tego, że makroskala to jesteśmy my. Każdy z nas buduje tą makroskalę. Jeśli ja się zajmę swoją ciemnością, ty się zajmiesz swoją ciemnością, czyli tym, co ci boli w środku, tym, za czym tęsknisz, swoim głodem, swoim brakiem, skierujesz ten wzrok ku sobie, a nie ku jakimś zewnętrznym siłom, które coś robią, to jest szansa, że ty to e, przetransformujesz w światło. Jeśli my to wszyscy zrobimy, to nasza ta tkanka energetyczna planety Ziemia kompletnie się zmieni. To jest to najciekawsze, więc ja y, nie lubię tego typu komunikatów, że piorą się siły kosmiczne, bo to y, cofa ziemianina do ofiary. Dzieją się jakieś w ogóle niesamowite galaktyczne rzeczy, wielkie okręty walczą, a my siedzimy, śpimy i nie mamy na to wpływu. Y, I że też jesteśmy biorobotami wystawionymi do cierpienia przez jakieś obce siły. Tak nie jest. Galaktyka jest na temat światła, miłości. Każdy z nas może wziąć za to odpowiedzialność i fajne jest to, że jeśli to zrobi, to poziom zadowolenia w tym życiu rośnie. I ja, badając te wyższe stany świadomości, chcę powiedzieć, że nie mam żadnych chętek do opisywania kosmosu czy Boga, nie jestem kosmologiem, teologiem. Mnie interesuje zrozumienie tej dynamiki inteligencji energetycznej, inteligencji świetlistej, w jaki sposób one mogą pomóc nam rozwiązywać problemy dnia codziennego. Bo jest jakiś sens, że dusza, dusza jest teraz na ziemi. Więc ja też nie jestem zwolennikiem patrzenia koniecznie w niebo. Jesteśmy na ziemi, zeszliśmy tutaj. To jest unikalny czas naszej inkarnacji na ziemi. W niebie jesteśmy przed urodzinami i po śmierci. Wykorzystajmy to życie, tą przepiękną planetę każdy dzień w taki sposób, że nasze braki, to po ziemsku, za czym tęsknimy, jest najlepszym drogowskazem, gdzie się udać świadomością, jak z tym pracować. No, także to jest takie moje credo, którym chciałam się mm, podzielić. I e, trochę chyba mnie nawet wkurzają te takie przekazy, które spychają nas wszystkich w te ofiary, na które, którym coś z zewnątrz się przydarza. W dziecko, które nic nie może zrobić, bo jacyś niewidzialni dorośli, potężni, rozgrywają swoje sprawy na niebie. I nie są to archetypy, które sprzyjają rozwojowi transformacji, czyli ofiara, bo ktoś za mnie coś zrobi, i dziecko, bo ja nic nie mogę zrobić. To nie są dobre kierunki, jeśli chodzi o transformację, jeśli chodzi o naszą wspólną tkankę energetyczną, o to, jak Ziemia wibruje i o nasz los codzienny.
Yy, także tak, dzisiaj z takim przekazem ogólnym. O, Gosia z Krakowa, hej! Jeszcze raz się po prostu nacieszę, że jesteście. Yy, ja już chyba powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć. Pewnie będziecie komentowali to później i ja chętnie tych komentarzy posłucham. I dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Nadaję o piętnastej, bo jestem wtedy z pieskiem w parku. Życzę Wam yy, właśnie takiego stanięcia w dorosłości do wszystkiego, co się w Was dzieje, bez oglądania się, co jest na zewnątrz, kto jest na zewnątrz, co tam się dzieje. Kosmos to porządek, kosmos to miłość. I rozwijajmy się w miłości, opiekując się i kochając siebie i innych, a kochanie innych wzrasta, jak pokochamy siebie. Naprawdę, tak to działa. Także dziękuję za dzisiejsze spotkanie, sto sześć osób. Wow, dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym parku. Dziękuję, że wysyłacie serduszki. Pięknie dziękuję. Dziękuję Jolu, dziękuję też. Niesamowite, słuchajcie, jest ta interakcja. Po prostu sto pięć osób. Ania Matuszkiewicz, hej Aniu. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam Was wiosennie, fiołkowo, miłośnie, transformacyjnie. Nie jesteśmy żadnymi ofiarami. Kosmos to porządek i miłość. Dziękuję i pa, pa. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, do spotkania.